You got proof of life in space. You got beyond electric face.
Jesteśmy w Zawoi, najdłuższej wsi w Polsce, która ma dla nas do zaoferowania kilka fajnych, ciekawych tras, których mapka jest z tyłu za mną. Są trasy o różnej skali trudności, także każdy znajdzie coś dla siebie. Oprócz tego mamy Pumptruck po lewej stronie, a jeśli ktoś już będzie bardzo zmęczony i chciałby się odświeżyć po tych wojażach rowerowych, mamy również bazę socjalną.
Bring it on, the rain. You got mystic rays of light leads you through the darkest night.
Rowery były zawsze doceniane tutaj wśród ludzi, którzy chcieli spędzić aktywnie czas, ale pandemia była szczególnym czasem, gdzie można było zauważyć wzmożony ruch w sklepach rowerowych, gdzie ludzie wykupywali wszystkie rowery, które były na półkach, aby móc się przemieszczać na nich, nie tylko spędzając czas aktywnie, ale również dojeżdżając na przykład do pracy. Małopolska to prawdziwie rowerowy region. Tutaj władze dbają o dobrą infrastrukturę, niesamowity rowerowy klimat, jak również sportowe emocje. To właśnie w Małopolsce rokrocznie odbywają się liczne rajdy i wydarzenia rowerowe, od rodzinnych rajdów rowerowych przez duże święta rowerowe, jak Małopolska Tour, Puchary Polski w maratonach rowerowych, jak i Puchary Polski w kolarstwie górskim. Coraz więcej też jest pump tracków. Małopolska aktywnie wspiera miłośników MTB. To tutaj co roku odbywa się Małopolska Joe Ride Festival oraz jedyny w Polsce festiwal filmów MTB, Małopolska MTB Film Festival.
You got mystic rays of light leads you through the darkest night. Won't you come and take me out to dance?
Małopolska jest atrakcyjna turystycznie przez cały rok. Kiedy kończy się sezon na rower, czyli okres letni, odkładamy rower na hak, zakładamy wygodne buty i te same trasy, które pokonywaliśmy na rowerze, możemy pokonywać pieszo.
Rise and you can see it come.
Bring it on, yeah. Bring it on, the rain.